Witam Cię w kolejnym nagraniu mówiącym o tym, jak wchodzić w żeńską energię. Kolejne ćwiczenie, które Ci dzisiaj proponuję, to będzie ćwiczenie, które może być dla Ciebie jeszcze bardziej wymagające niż wszystkie poprzednie, które Ci zaproponowałam. Pomimo tego zachęcam Cię, żebyś jednak spróbowała wprowadzić go przez kilka najbliższych dni do swojego codziennego życia, bo dzięki temu zobaczysz, jakie niesamowite rzeczy zaczną się dziać, szczególnie w Twoim wnętrzu. Dzisiaj proponuję Ci, żebyś świadomie, czyli rozumowo i w sposób zaplanowany zwolniła tempo. I teraz to zwolnione tempo może odbywać się tak naprawdę we wszystkim, co Ty na co dzień robisz. Dla celów ćwiczeniowych, póki co przez kilka pierwszych dni zaplanuj sobie jedną, dwie, maksymalnie trzy takie czynności, które świadomie, w sposób zaplanowany co do dnia i przeprowadzenia wpiszesz w swój grafik w najbliższe dni. Jak wykonać to ćwiczenie? Przede wszystkim zwolnione tempo jest wtedy, kiedy Ty robisz coś wolniej niż zazwyczaj. Przykładowo, jeżeli zazwyczaj myjesz zęby w sposób szybki, szorując te zęby, byleby tylko wykonać tą czynność i mieć już jedną rzecz odhaczoną, to przez kilka najbliższych dni proponuję, abyś myła zęby w zwolnionym tempie. Dosłownie, tak jakbyś nacisnęła sobie odtwarzanie filmu w zwolnionym tempie. Pobaw się tym.
Jeżeli na przykład robisz śniadanie, to teraz zamiast szybko kroić chleb, szybko smarować masłem, rzucać kawałkiem szynki czy sera na tą kanapkę, świadomie, w zwolnionym tempie, powoli przekrój kromkę, sięgnij po masło, <laughs> dosłownie tak po waleńsku, powoli, powoli zrób to, co normalnie zrobiłabyś szybciej. Pamiętaj, że w tym momencie robisz trening, gimnastykę, ok, gimnastykę energetyki Twojego ciała i Twojego umysłu. Jeżeli na przykład, jak masz iść na zakupy do sklepu, chcesz to zrobić szybko, w 10 minut, no bo tak też potrafimy, nie? Wpaść do sklepu, rach, ciach, ciach, wziąć co trzeba, wyjść, zapłacić, wyjść i mieć odhaczone zakupy. Tak teraz w sposób świadomy zaplanuj sobie wyjście do jakiegoś sklepu specjalnie na 2 razy dłuższy czas niż normalnie. Czyli idąc do sklepu, rób wolniejsze i krótsze kroki. Skup się na tym, żeby robić to właśnie wolniej. Chodząc po sklepie, powoli, wolniej wyciągaj rękę po jakąś rzecz z półki, wolniej wkładaj ją do koszyka. Podobnie w kasie przy kasowaniu, o ile oczywiście nie ma długiej kolejki za tobą, żeby się ludzie nie wkurzali na ciebie, wybierz taki moment, kiedy nie ma za tobą kolejki i wtedy powoli przy kasie wykładaj na taśmę produkty lub powoli w zwolnionym tempie kasuj te produkty. Odbądź zakupy właśnie w takim zwolnionym tempie. Robienie czegoś powoli, w sposób płynny, ale powoli, właśnie w takim jakby zwolnionym odtwarzaczu, jest cechą żeńskiej energii. Bo żeńska energia ma się skupiać na esencji tego, co robisz. Masz czerpać radość z tego, co robisz, czuć to, co robisz, a nie robić coś po to, żeby zrobić. Męska energia robi coś po to, by wykonać zadanie z listy i odhaczyć sobie ptaszek na checkliście. Żeńska energia wchodzi w esencję tego, co robi. I bardzo, bardzo pomoże Ci właśnie tutaj robienie czynności w sposób zwolniony.
Jeżeli pijesz kawę albo herbatę, to też zamiast brać łyk za łykiem, łyk za łykiem, wypita, wstaję i idę coś innego robić, to właśnie świadomie usiądź przy stole, pogłaskaj filiżankę czy szklankę. Dosłownie pogłaskaj ją, poczuj, czy ona jest ciepła, czy ona jest zimna. Jak będziesz podnosiła filiżankę do ust, żeby się napić, to też nie bierz jednego szybkiego łyku, tylko powolutku, powolutku zbliż do ust, powąchaj, dotknij wargą filiżanki. Naciesz się tą chwilą, że czujesz tą parę, ciepłą parę muskającą twój nos, a jeszcze nie czujesz smaku tej kawy czy herbaty. I teraz jak weźmiesz kawę czy herbatę do ust, to też zamiast ją od razu połykać i brać kolejny łyk, potrzymaj ją chwilę w ustach. Poczuj jej smak, konsystencję. Połknij i powolutku odstaw filiżankę. A zatem nawet kawę i herbaty można pić na sposób bardziej żeński, w zwolnionym tempie. O ile teraz to, co mówię, wydaje się dla Ciebie przerysowane, o tyle tym bardziej zachęcam Cię do tego, żebyś spróbowała i tak naprawdę odnajdziesz zupełnie inną jakość w tych czynnościach, które Ci tu wymieniam. Podobnie z sytuacją, kiedy wklepujesz sobie w skórę jakiś krem, nieważne czy w twarz, czy w ręce, czy w stopy, nieważne. Zamiast po prostu brać tubkę kremu, wyciskać, rach, ciach, ciach, wklepane, czy tam nasmarowane, możesz to zrobić znowu bardziej sensualnie. O właśnie, sensualnie to jest dobre słowo na określanie tego zwolnionego tempa. Bo niezależnie od tego, jakie masz nastawienie do tancerek, które przykuwają uwagę, czy nawet do stripteaserek, to wiedz, że one właśnie dlatego przykuwają naszą uwagę i nas, kobiet i mężczyzn tym bardziej, bo właśnie one mają spowolnione ruchy. Jestem pewna, że doświadczyłaś takiej sytuacji, że gdy tańczyłaś w sposób zwolniony, sensualny, bujając biodrami, właśnie nie tak energicznie, rzucając głową, zarzucając włosami i tak dalej, tylko powoli, sensualnie bujając się, to twój mężczyzna patrzył na ciebie w sposób zahipnotyzowany. I teraz dobra informacja, jeżeli chcesz zwrócić jego uwagę na siebie. Możesz funkcjonować w taki hipnotyzujący sposób właśnie w tak wielu czynnościach codziennych, które codziennie wykonujesz. Zwolnij tempo, a będziesz robiła daną rzecz w sposób znacznie bardziej sensualny, czyli właśnie w żeńskiej energii. Jeżeli na przykład masz sytuację, że musisz umyć blat stołu, I jeżeli, nie daj Boże, jest przy tobie twój mężczyzna i musi to widzieć, to tym bardziej skorzystaj na tej sytuacji i nie tylko potrenuj energię żeńską, ale jeszcze zdobądź jego uwagę. Właśnie powolnymi ruchami. Tak, stół również można umyć w sposób sensualny, czyli właśnie powoli, ciesząc się z każdego kawałka, który robi się coraz czystszy. Podsumowując, przez najbliższe kilka dni zachęcam Cię zarówno do tego, żebyś praktykowała wcześniej omówione ćwiczenia, jak również wprowadziła spowolnione tempo jako trening wchodzenia w żeńską energię. I to, co mogę Ci na pewno obiecać, nawet jeżeli przez kilka pierwszych dni nie będziesz za bardzo czuła sensu tego ćwiczenia, zobaczysz, że za kilka dni poczujesz to, że czas, który zaplanowałaś na tego typu zmarnowanie, nie był czasem zmarnowanym i przyniesie bardzo ciekawe owoce. Wczuj się w to, jak się czujesz robiąc to i porównaj swoje odczucia z tym, co będziesz czuła po kilkunastu takich próbach spowolnionego tempa. Trzymaj się ciepło, to tyle na dzisiaj. Cześć!